Hej, siemanko, witam na moim kanale Świat Zwierząt. Dzisiaj wymienimy Stefanowi kuwetę. Oj, wrócił jednak do domku, woli swój domek. Stefan jest królikiem od mojego wujka. Nie jest to mój królik, ale wymienię mu dzisiaj kuwetę. Ja też mam króliki dwa. Jednego kalifornijskiego, a drugi to jest jakiś mieszany królik. Stefan bardzo lubi jeść chleb suszony i jabłka. Bardzo lubi, jak się go głaszcze. Jak chcecie, żebym nagrał filmik, jak wymieniam szynszylowi kuwetę, to piszcie w komentarzach. A jeżeli Wam się spodoba ten filmik, to zostawcie subika i łapkę w górę. Musimy bardzo dobrze wymienić wszystko. Wszystko to. A to dlatego, że królikowi powinniśmy zmieniać tak co tydzień. Oto dlatego, że potem do takiego właśnie futerka mogłyby się te odchody przykleić i wtedy by było trudno, trudno je odkleić. Dzielimy. Cio, Stefcio, co?
Wodę oczywiście zawiązujemy. I już mamy kuwetę wymienioną. Musimy jeszcze Stefciowi nalać wodę. Pamiętajcie, że królikom trzeba dawać regularnie wodę, bo muszą one dużo pić. Przyniosłem już wodę. Wodę sobie montujemy gdzieś tu. Pamiętajcie, że jak macie małego zwierzaczka, to gdzieś niżej mu zaczepić tą wodę, żeby nie musiał skakać po nią. Tak. I mamy jeszcze jabłuszko. Jabłuszko sobie przekroimy na pół i damy mu tu gdzieś z boku klateczki. I nic. Stefana możemy wziąć. Nie lubi, jak mu się zabiera jedzonko, bo wtedy tak woli atakować, ale możemy go wziąć i głaskać. Jest on łagodnym królikiem. Nie jest tam jakiś agresywnym, ale nie lubi, jak mu się zabiera jedzonko. Nic, na dzisiaj to tyle. Jeżeli będziecie chcieli, żebym wymienił szynszylowi kuwetę, to piszcie w komentarzu. A jeżeli Wam się spodobał ten film, zostawcie subika i łapkę w górę. Jeżeli będziecie chcieli więcej takich filmów, to piszcie w komentarzach. Pa!